Cześć!
Cześć!
Dzisiaj całkiem poważny temat, temat apteczki. Apteczkę zabieramy na nasze jednodniowe wyprawy do lasu za każdym razem. Apteczkę przygotowaliśmy sobie we własnym zakresie. Poszliśmy razem z Hubertem do apteki, uzupełniliśmy według własnego uznania apteczkę. Jest to fajna rzecz na nasze jednodniowe podróże po lesie. Daje nam takie poczucie bezpieczeństwa. Fajne jest też to, że z Hubertem poszliśmy razem do apteki i skompletowaliśmy ją wspólnie. Jest to bardzo ważne, żeby dziecko wiedziało, co w takiej apteczce jest i do czego to wszystko, co w tej apteczce mamy, tak naprawdę służy. Hubert, proszę bardzo, opowiadamy.
Dobra.
Zaczynamy od folii.
To jest folia, można by to nazwać folią termiczną. To jest folia, która z jednej strony chłodzi, gdyby komuś było wręcz niebezpiecznie gorąco, albo gdyby właśnie gdyby komuś było niebezpiecznie zimno. Z jednej strony właśnie grzeje, z jednej strony chłodzi. Tutaj są chusteczki dezynfekujące, czyli że jeżeli ktoś by się skaleczył, można taką chusteczką przetrzeć ranę i ją zdezynfekować. Tutaj mamy kompresy, ja-, kompresy jałowe. Można właśnie, jak się przetrze ranę, można taki kompres nałożyć i przytrzymać i zatamować właśnie krwawienie. No i mamy opaski, opaska podtrzymująca dziana i dwa elastyczne bandaże. Elastyczne bandaże służą do tego, żeby złamanie na przykład przy, najlepiej jak na złamanie e, jakiś prosty i twardy kijek przyłożyć do złamania i owinąć właśnie taką opa-, właśnie taką opaską elastyczną. No i mamy właśnie, no i tutaj mamy tak naprawdę taki plaster dość, dosyć długi, który trzeba uciąć e, nożyczkami, który trzeba uciąć nożyczkami lub nożem i mamy takie zwykłe plasterki. Pewnie każdy raz miał w życiu zdarzenie, w którym miał taką, taki e, moment. Tutaj mamy e, tak naprawdę taką najzwyk-, najzwyklejszą wodę do dezynfekcji. A tutaj rękawiczki.
Wszystko zostało skompletowane, wrzucone w taki woreczek plastikowy. Hubert narysował taki fajny obrazek z czerwonym krzyżykiem, więc wiadomo, że to jest apteczka. I tak jak wspomnieliśmy na początku, za każdym razem, kiedy idziemy w las, bierzemy sobie taką apteczkę, czujemy się wtedy bezpiecznie i zachęcamy Was do skompletowania takiej apteczki. To jest fajna, może nie tyle przygoda, co doświadczenie dla, dla dziecka i dla rodzica również. Dziękujemy za uwagę i za poświęcony czas.
Byśmy byli wdzięczni za subskrypcję oraz lajka.
Pomału się pakujemy i wyruszamy.
Do zobaczenia!
W następnym odcinku.
Cześć!
Pa!